Jestem i będę. Mam w sobie piękno i siłę. Daję i biorę. Potrafię pomóc i skorzystać z pomocy. Moje życie jest pełne pozytywnych zdarzeń, cudów i dobrych ludzi. Potrafię kochać i być kochaną. Co słyszysz, człowieku, gdy mówię te słowa? Co słyszysz? Co czujesz? Czy jesteś taki? Co słyszysz, człowieku, co czujesz, gdy ty wypowiadasz te słowa? Czy cisza i spokój w tobie wtedy zapada? Czy może budzą one jakiś twój niepokój? Co słyszysz, człowieku, gdy ja do ciebie mówię te słowa? Co czujesz i jak odpowiadasz? I jak się wtedy twe ciało zachowuje, gdy mówię do ciebie te słowa? Miłością otulam, wypełniam każde me drgnienie. Miłością do ciebie mówię. Otulam każde twoje pragnienie. Ty też tak rób. Kochaj i kochaj i kochaj, wciąż kochaj. Już o tym było do ciebie mówione. Ja ci wciąż przypominam, abyś w sobie tą miłość czuł. Nie wymagał od tego drugiego człowieka tej miłości do siebie, bo może on jeszcze nie jest gotowy. Może boi się wyrazić swoje uczucia. Może boi postawić się je na pierwszym miejscu. Może odsuwa od siebie jako coś nieważnego.
Tak może być. A ty? Co robisz teraz, człowieku? Zatrzymaj na chwilę się i poczuj me słowa. I poczuj, i usłysz. Ja mówię do ciebie. Z miłością to czynię i uwielbieniem do tej energii, która w tobie przecież także jest.